Dzień dobry. Nazywam się Beata Strzępek. Jestem właścicielką biura nieruchomości Best Home oraz licencjonowanym pośrednikiem. Miło mi Państwa poinformować, że jesteśmy w trakcie realizacji kolejnego projektu. Projekt ten polegał będzie na przygotowywaniu i opracowywaniu krótkich filmów informacyjnych poruszających aspekty prawne z zakresu obrotu nieruchomościami. Ale nie tylko. Skąd pomysł? Pomysł narodził się w odpowiedzi na Państwa pytania. Bardzo często zwracacie się Państwo do nas z prośbą o wyjaśnienie zawiłych dla Państwa kwestii. Postanowiliśmy więc przygotować materiał, który ułatwi Państwu dostęp do tych informacji. Mam nadzieję, że okaże się dla Państwa przydatny. Dlatego, jeśli macie Państwo jakieś pytania, proszę kierować je na adres poradyeksperta@best-home.pl. Na wszystkie chętnie odpowiem, a te najciekawsze opublikujemy. Zachęcam również do polubienia nas na Facebooku, co ułatwi Państwu dostęp do aktualnych informacji z branży nieruchomości. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do odwiedzania naszej strony www.best-home.pl oraz do korzystania z naszych usług. Pozdrawiam, Beata Strzępek.